W piątek, dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, południowo-wschodnie Stany Zjednoczone zostały nawiedzone przez potężne tornado i silne burze, które spowodowały śmierć co najmniej dwudziestu sześciu osób i ogromne zniszczenia. Najbardziej ucierpiał stan Missisipi, gdzie tornado zrównało z ziemią całe miasteczka i uwięziło ludzi pod gruzami. W tym materiale przedstawiamy najważniejsze informacje na temat tego tragicznego zdarzenia.
We got a new scan coming in here as we speak. Oh, man. Like, north side of Amory, this is coming in. Oh, man. Dear Jesus, please help them. Amen. Okay. So this is gonna track along Highway twenty-five. Unfortunately, this is cut farther, a little bit more east.
Według Krajowej Służby Pogodowej U S A N W S tornado przeszło przez Missisipi i Alabamę z prędkością stu trzynastu kilometrów na godzinę i pozostawiło po sobie pas zniszczeń o długości dwustu siedemdziesięciu czterech kilometrów. Tornado było częścią większego systemu burzowego, który przyniósł ze sobą silne porywy wiatru, ulewny deszcz i grad wielkości piłek golfowych. W niektórych miejscowościach wystąpiły też podtopienia i osunięcie ziemi. Tornado spowodowało ogromne straty materialne i ludzkie. Według C N N zginęło co najmniej dwadzieścia sześć osób, z czego dwadzieścia pięć osób zginęło w stanie Missisipi i jedna w stanie Alabama. Wiele osób zostało rannych lub zaginionych. Tornado zniszczyło lub uszkodziło setki domów, budynków publicznych, linii energetycznych i drzew. Wiele miejscowości zostało pozbawionych prądu, wody i komunikacji. Najbardziej dotknięte zostały miasteczka Rolling Fork i Silver City w zachodniej części Missisipi, gdzie tornado niemal całkowicie zmiotło zabudowę.
Huge wedge.
Yeah, listen to it.
I can hear that thing.
Oh boy!
Oh my goodness.
Whoa, it's right there.
Yeah, Max is gone. Or that's somebody. Aaron.
Very large. Slow down, slow down, slow down. It's literally right here. It is in the field in front of us.
Uh, his headlights are blowing out, his taillights are blowing out my video. There's something flying around it. Yeah, what is
Tornado, które uderzyło w Rolling Fork, miało siłę E F cztery, co oznacza, że wiatr osiągał prędkość ponad trzystu kilometrów na godzinę. Taka siła wystarczyła, aby całkowicie zniszczyć domy mobilne, a nawet dobrze zbudowane budynki murowane. Zdjęcia z miejsca pokazują, że wiele domów zostało zmiecionych z powierzchni ziemi, a samochody zostały przewrócone lub porzucone na dachach innych budynków. Nawet wieża wodna miasta została powalona przez tornado.
Wśród ofiar śmiertelnych są zarówno dorośli, jak i dzieci. Niektórzy zginęli w swoich domach, inni próbowali uciekać przed tornadem lub szukać schronienia w innych miejscach. Wiele osób zostało rannych lub zaginionych. Przez wiele kolejnych godzin służby ratunkowe pracowały na miejscu, aby ratować ludzi. Na miejscu pracowały służby ratownicze, wojsko, policja i wolontariusze. Poszukiwali oni ocalałych pod gruzami, udzielali pomocy medycznej i psychologicznej, rozdawali żywność i wodę oraz usuwali zniszczenia. Gubernator stanu Missisipi Tate Reeves ogłosił stan wyjątkowy i zapewnił o wsparciu ze strony rządu federalnego. Prezydent Joe Biden wyraził kondolencje rodzinom ofiar i zapowiedział pomoc dla poszkodowanych. Mieszkańcy dotkniętych przez tornado miejscowości są wstrząśnięci i zrozpaczeni. Wielu z nich straciło swoje domy, dobytek i bliskich. Niektórzy opowiadają o dramatycznych chwilach, gdy ukrywali się przed żywiołem lub próbowali ratować innych. Jednocześnie wielu wskazuje się odwagą, solidarnością i nadzieją. Pomagają sobie nawzajem, dzielą się tym, co mają i wspierają się duchowo. Burmistrz Rolling Fork Eldridge Walker powiedział: Moje miasto zniknęło, ale jakoś to przetrwamy. Wyjdziemy z tego silni. Rolling Fork to niewielkie miasto liczące około dwóch tysięcy mieszkańców, położone nad rzekami Missisipi i Yazoo. Około jedna piąta ludności żyje poniżej granicy ubóstwa, a wielu mieszka w domach mobilnych, które są szczególnie narażone na zniszczenia podczas silnych burz. Ponadto miasto od lat zmaga się z zagrożeniem powodziowym spowodowanym przez niewydolny system zapór na rzece Yazoo. Mieszkańcy Rolling Fork są zszokowani i zrozpaczeni skalą tragedii, która dotknęła ich miasto. Niektórzy stracili wszystko, co mieli: domy, rodzinę, przyjaciół. Inni starają się odbudować swoje życie i wspierać swoich sąsiadów. Wszyscy jednak mają nadzieję na lepsze jutro i dziękują za pomoc i solidarność ze strony całego kraju. W piątek trzydziestego pierwszego marca amerykańska agencja Storm Prediction Center wydała piąty, najwyższy stopień zagrożenia burzowego dla dwóch obszarów zaznaczonych na mapie.
Jest to i szykuje nam się bardzo poważny incydent burzowy w Stanach Zjednoczonych od lat. Kolejny bardzo silny incydent burzowy. Ostatni raz piąty stopień zagrożenia burzowego wydano dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. E, najwyższy poziom, poziom piąty, sugeruje powstawanie szeregu niebezpiecznych zjawisk, począwszy od tornad, które mogą mieć siłę E F cztery bądź E F pięć, poprzez bardzo silne bądź nawet niszczycielskie porywy wiatru prostoliniowego, e, i opady bardzo dużego gradu. Sytuację na pewno będziemy obserwować. Jeżeli coś się będzie działo, to dajcie znać, czy zrobić kolejny taki materiał.